Cześć, Nożski, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft. W ogóle powiem wam jedną śmieszną rzecz. Dopiero teraz zauważyłem, że miałem kamerkę po prawej stronie, czyli tak jest rączka, ponieważ nagrywałem też Master Builders, gdzie mamy kamerkę po prawej stronie, z tego względu, że po lewej jest czat i często chcieliście, żeby jednak było widać ten czat, dlatego zacząłem przestawiać tą kamerkę, ale na singlu jest tutaj jednak rączka i tutaj przeszkadza faktycznie kamerka chyba po prawej stronie, więc teraz nie wiem, jak tam żeście reagowali, może w ogóle na to nie zwróciliście uwagi, ale ja teraz dopiero na to zwróciłem uwagę, dlatego przepraszam was bardzo, jeżeli komuś to przeszkadzało. Słuchajcie, to jest ostatni odcineczek dzisiaj z dzisiejszego maratonu, 22:30 teraz powinno być, jak oglądacie ten odcinek, więc naprawdę późna już godzina. Co prawda jest sobota, ale mimo wszystko późna godzina, więc podejrzewam, że naprawdę duża część z was nie będzie w stanie na przykład obejrzeć sobie tego odcinka od razu, jak go wrzucę, tylko gdzieś tam ewentualnie następnego dnia. Ale nie ma strachu, nie ma lipy, będzie dobrze. Jeżeli w ogóle go gdzieś tam obejrzycie, zerkniecie, będzie mi bardzo, bardzo miło. No i myślę, że cały maratonik jakkolwiek będzie można podsumować, ale to dopiero myślę po weekendzie, jak już sobie zobaczę, jak żeście gdzieś tam zareagowali na ten odcineczki i w ogóle. Więc wtedy będzie można zrobić takie ala małe podsumowanko i może wtedy ewentualnie coś w przyszłości gdzieś tam się takiego ogarnie. Dobra, przeniesiemy się na wysepkę, którą troszeczkę, dosłownie troszeczkę rozbudowałem. Zrobiłem sobie taki mały projekcik, żeby wiedzieć, co dzisiaj budować. Tak więc moja wysepka na obecną chwilę wygląda tak. Tutaj ją troszeczkę podbudowałem ze śniegu, dokładnie wszystko, cały czas ze śniegu, jesteśmy w niebie, dokładnie. I tutaj jest coś a la koło, to nie jest dokładnie koło, ponieważ jednak tutaj mam jedną kratkę, a tutaj w poprzek mam dwie kratki, dlatego też po prostu tutaj są dwie kratki szerokości, a tam jest jedna, dlatego ta wysepka będzie taka leciuteńko jajowata, ale mimo wszystko myślę, że to jakoś nie przeszkodzi strasznie w całym obecnym designie. Mam jeszcze troszeczkę tego śniegu, dlatego go zaraz wykorzystam oczywiście tutaj do zabudowania tego wszystkiego. No i następnym krokiem, który tu będę chciał zrobić, na pewno zaraz troszeczkę właśnie też dirtu tutaj dać. No i teraz się tylko zastanawiam, w jaki sposób... Oj, chyba śniegu mi zabraknie, tak mi coś się wydaje, albo mi się źle wydaje, albo mi się dobrze wydaje, no nie wiem. Tak czy siak, będę musiał tutaj zadirtować to wszystko zaraz. Tu już, jak widzicie, fajnie trawka sobie rośnie. I później będzie trzeba ten poziom tutaj jakby chyba podnieść.
I teraz się zastanawiam, czy budować jakoś tutaj specyficznie, wiecie, jakieś jeszcze wypuklenia, czy coś w tym stylu, czy po prostu taki najzwyklejszy w świecie blok na te parę klocków zrobić i tutaj zabudować ten portal, ponieważ ten portal tak jakby będzie w takim podziemiu tej wysepki, a reszta ma być nad portalem, czyli coś, nie wiem, ale jakiś domek, czy tak dalej. No po prostu chcę mieć taką platformę, na której będę mógł coś budować, tak? Bo na razie to jest tylko i wyłącznie platforma i nic tutaj konkretnego nie ma, ale prawdopodobnie w przyszłości coś będzie. Ewidentnie mi tego śniegu nie starczy. Myślałem, że mi starczy, ale mi nie starczy. No tutaj dużo jednak już go zużyłem, tego śniegu, więc nic dziwnego, że mi nie starczy. A może jednak... Nie, bo zostały mi tu nie, trzy połówki mi zostały, to nie ma bata. Zalepię te dwie i pewnie będzie koniec. No ale to nic, zaraz sobie tego śniegu uzupełnimy. Nie ma spiny, będzie dobrze. Coś mi łokieć swędzi. Dobra. No. Tak więc, odcineczek ostatni dzisiaj. No powiem wam, że fajnie to wygląda. Naprawdę fajnie to wygląda. Jest bielutko, tutaj ładnie. Jest tutaj kilka poziomów. Jeszcze tutaj będzie dirtu dojdzie troszeczkę, od razu go możemy właśnie też posadzić. Dirtu też będę miał zdecydowanie za mało, ale spoko. Teraz myślę właśnie, czy do samego końca dawać ten dirt, czy nie do końca. Ale wiecie co, chyba nie będę się tutaj zbytnio pierdzielił. I normalnie zrobimy to tutaj dookoła. Dirtu też zaraz będę musiał troszeczkę pouzupełniać i będzie elegancko. Tutaj będzie można coś porobić. Myślę, że jakiś po prostu domek czy coś takiego będzie można spokojnie tutaj zrobić. Będzie taki domek w niebiosach, normalnie taki w powietrzu. Skyblock normalnie, nie? Więc myślę, że jak najbardziej klimacik i wszystko będzie ok. Tutaj nawet mi chyba dirtu nie starczy, żeby zabudować tutaj całą... A chociaż nie, nie starczy. Patrzcie, o, do 3 bloków mi zabrakło dosłownie. I no trudno. W takim razie wracamy normalnie, bo tu już nie ma nic, wracamy normalnie do netheru i potem znowu do normalnego świata. Tutaj schodki też są dokończone, fajnie, już tam dokończyłem je elegancko. No i poprawiłem tą moją przepalarkę, czyli tam, gdzie były hopery, tych hoperów nie ma, tam po prostu na tym jednym bloczku, dlatego na spokojnie teraz można wrzucać wszystko do skrzynki, potem na spokojnie to sobie wszystko uruchamiać i tyle. To po prostu mam jeden piecyk mniej i przez to niby tam troszeczkę wolniej to działa, ale to jest takie, wiecie, naciągane wszystko. Dobra, lecimy na pewno zaraz po śnieg. Dosłownie troszeczkę śniegu, bo jakoś go strasznie dużo nie potrzebuję. A raczej nie będę tam więcej tej wysepki już tam kminił. Ewentualnie Ewentualnie można by troszeczkę zrobić coś na takiej zasadzie, skoro już tam zbudowałem ten taki okrąg, zbuduję troszeczkę dirtu ze 2-3 poziomy, to jeszcze można tam troszeczkę śniegiem wyjść dalej i potem jeszcze troszeczkę dirtu do środka dobudować. Myślę, że może być coś takiego, dlatego sobie zaraz właśnie troszeczkę jeszcze śniegu pozbieramy. A se stąd pozbieram, co się będę. Nie chce mi się nigdzie dalej łazić tak naprawdę. Tak więc sobie tutaj pozbieram jeszcze tego śniegu tutaj i dokończymy sobie właśnie tamtą platformę, chociaż żeby ona była ładnie zrobiona. Mniej więcej wam może pokażę, o co mi chodzi. No i gdzieś tam ona będzie sobie ewoluować. Myślę, potem będę wam gdzieś ją ewentualnie pokazywał, jak ona się tam rozwija. Ewentualnie, jeżeli macie jakieś pomysły, coś, czy coś konkretnego można zrobić ewentualnie na tej platformie, na tej podniebnej mojej wysepce, to ewentualnie też możecie pisać śmiało w komentarzach. Ja je normalnie będę czytał, jak tylko odcineczki się pokażą po prostu na kanale. Dobra. Tak więc, tak więc, tak więc, tak więc. No, powiem wam, że dosyć ciekawa rzecz mimo wszystko, bo jednak wrzucić 6 filmów w jeden dzień, jakich by to nie były filmy, patrząc na to, że jednak no, każdy odcinek, no tak jak z Minecrafta singla jest ponad pół godziny i każdy odcinek z Master Builders 20 parę minut, no to jednak troszkę tych materiałów jest. Trochę czasu, że tak powiem, trzeba jakby poświęcić na obejrzenie tego, no i nagranie też również, nie zapominajmy. To jest to na tyle fajne i ciekawe, że myślę, że jeżeli naprawdę fajnie się ten maratonik jakoś przyjmie, będziecie chcieli coś takiego więcej, to kiedyś po prostu zrobimy, mówię, coś takiego, ale z innej może serii, czyli na przykład ostatnio zacząłem sobie cisnąć na hardkorze, ale na 1.9, dlatego to jest taki moim zdaniem hardcore, hardcore, ponieważ jednak 1.9, jeżeli chodzi o bicie się i tym podobne rzeczy, są naprawdę przerąbane. Zresztą już mieliście okazję, kto był na live'ie widzieć, czy kto widział w ogóle zapis live'a, mieliście okazję zobaczyć po prostu, jak tam byłem już bliski śmierci ze dwa razy. Raz miałem pół serduszka, raz miałem chyba serduszko, czy też ze dwa serduszka, także no jest niebezpiecznie, jest niebezpiecznie, ale przez to jest też ciekawie, tak? Będzie trzeba jak najszybciej się gdzieś tam ogarnąć z jakimś lepszym setem, ale myślę, że to właśnie to będzie na live'ach głównie, tak? Czyli właśnie taki hardcore, ponieważ po prostu tak nie miałem, znaczy może nie miałem pomysłu, tylko chciałem po prostu zrobić coś innego, ale nie robić tego typowo w seryjce, czyli dlatego po prostu sobie zacząłem na hardkorze cisnąć po prostu, a nie inaczej. Ale myślę, że jak dojdzie do jakiegoś ewentualnie przyszłego maratoniku, to nie wiem, jakiś... Musiałbym ewentualnie stworzyć jakąś ewentualnie seryjkę z... No nie wiem, nie mam na obecną chwilę pomysłu, ale coś musiałbym takiego sobie wymyśleć na ten kanał, żeby taki maraton, kilka filmów na przykład z takiej jednej konkretnej serii byłby normalnie możliwy, tak? No bo jednak nie z każdej serii można zrobić maraton, przynajmniej moim zdaniem.
Na przykład, wiecie, jak jest przykładowo powiedzmy, no nie wiem, party na przykład. No, z Minecraft Party cisnąć maraton byłby moim zdaniem problem jednak, no bo nagrać kilka odcinków, gdzie cały czas te gry są i to cały czas się gdzieś tam mimo wszystko powtarza, no byłoby trudne, byłoby to trudne moim zdaniem. I mogłoby się to aż tak dobrze nie przyjąć, bo jednak mimo wszystko robi się dokładnie to samo, tak? O ile oglądanie co tydzień gdzieś tam party jest fajne i ciekawsze, tak o tyle jakbyście widzieli codziennie, znaczy w jeden dzień powiedzmy kilka odcinków, no to mogłoby się to wam nie do końca spodobać, bo nawet Master Builders jednak za każdym razem się gdzieś tam buduje coś innego, więc za każdym razem coś tam innego się dzieje mimo wszystko, tak? Oj. Zbieraj, zbieraj, zbieraj. Tak więc to jest taka moja opinia, jeżeli chodzi o robienie maratonu z Minecrafta, czy z jakiejkolwiek innej gry. Powinna być to taka gra, gdzie faktycznie ten maraton można zrobić, że praktycznie w każdym odcinku można zrobić coś innego i to można nagrać normalnie jedno po drugim. Wtedy faktycznie można zrobić maraton albo po prostu jakaś seria, jakiś pomysł, żeby to można było normalnie przekładać na kolejne odcinki jedno po drugim. No to jakoś się trzeba pobawić. Dobra, mam już znowu ponad dwa staki, spoko. Teraz troszeczkę jeszcze dirtu i będzie ok. A tutaj moje te jeżdżą. Ja myślę, co to za dźwięki tutaj, a tutaj te wagoniki jeżdżą. Pójdźmy gdzieś tutaj na przykład. Tak tego dirtu w sumie jakoś strasznie dużo też nie potrzebowałem, ale chociaż nie, dirtu potrzebowałem więcej, bo tam tylko i wyłącznie zająłem troszeczkę ten teren, a ja potrzebuję go tam ostro wypełnić. Tak więc zobaczymy, jak to tam wyjdzie. No z 2-3 staki podejrzewam minimum potrzebuję. I się okaże, się okaże. Ale pozbierajmy sobie troszeczkę na spokojnie. Mamy czas. Jest wieczorek, tak więc ewentualnie jak gdzieś tam sobie siedzicie, nie wiem, możecie sobie wypić wieczorkiem jakieś tam mleczko, albo jakieś kakałko, może jakąś kawusię, chociaż kawy na noc to nie polecam, chyba że zamierzacie się, nie wiem, uczyć całą noc. To wtedy spoko, spoko, to jest wtedy okej. Albo jakieś cappuccinko na przykład, to jest fajna rzecz. Żeby tak typowo kofeiną się nie zapychać, tylko tak sobie wypić takie cappuccinko. Nieraz są takie fajne w sklepach, takie czekoladowe czy jakieś wanilowe, takie fajne cappuccinka nieraz, kurde, się piło. Pamiętam, że chciałem wypić coś ciepłego, ale nie chciałem, żeby to była herbata czy jakieś tam właśnie mleko, tylko chciałem coś a la kawę. No i właśnie wtedy takie cappuccinko przyszło z pomocą, nie? Dobra, jeszcze troszeczkę tego dirtu tutaj potrzebuję.
Trochę ogołocę tutaj moją górę, ale ona na szczęście nie jest tak tutaj widoczna z tej strony, więc nie powinno to jakoś strasznie przeszkadzać. Także będzie śmiesznie, bo to będzie chyba jedyny materiał dzisiaj, który będzie miał kamerkę po lewej stronie, więc myślę, że to zauważycie mimo wszystko. Ale tak dziwnie mówię, bo nie zauważyłem tego wcześniej, cały czas nagrywałem i patrzyłem się na ten pogląd, po prawej stronie kamerka, myślę normalnie, standardowo, tak? Ale jednak zapomniałem, że jeżeli nagrywam singla, to zmieniam, mówię, kamerkę, bo jednak widzicie, że po prawej stronie jest rączka od Minecrafta, czy jakiś przedmiot, narzędzie i tak dalej, nie? Dlatego moim zdaniem po prostu wtedy kamerka może przeszkadzać po tej stronie. A tak to nie. Nie wiem. Nie wiem, możecie mi napisać. Dobra, czy już starczy 400? O, idealnie, 400, no jak równiusieńko. Tu jeszcze mogę sobie troszeczkę śnieżek zrobić, spoko, a te śnieżki to sobie wykorzystam, kurde, i rzucę w świnie. Dobra, lecimy z powrotem. I lecimy z powrotem właśnie na górę, znaczy w sensie do netheru i do schodów i tak dalej, i tak dalej. I będzie elegancko. Ała, ała, ała. No i myślę, że tym się też będę musiał zająć tutaj, tymi schodkami. To można bardzo fajnie zaaranżować tutaj. Więc myślę, że jak najbardziej można się tym pobawić. A tymczasem przenosimy się z powrotem do netheru. Ech. I przenosimy się tutaj. Tutaj się przenosimy i wbijamy teraz, kurde, po schodach tutaj elegancko. Rura do przodu. Tia. Takie tam, nie? <laughs> A powiem wam taką ciekawostkę, że w momencie, kiedy to nagrywam, jest 22:54. Więc praktycznie nagrywam to o tej godzinie, o której będziecie to oglądać. Śmiesznie, nie? <laughs> Dobra. Zabudowujemy to wszystko jeszcze. Tutaj wszystko elegancko. Platforma będzie nawet grubsza troszeczkę, więc też się będę czuł pewnie. W ogóle jak śmiesznie, jak stawiam bloki, takie są minimalne ścinki czasami. Jakby, nie wiem, za szybko się blok pojawiał, Minecraft nie ogarniał, że się nowy blok pojawia, czy coś. Jak kopię tym moim kilofem diamentowym właśnie, który nawet mamy w ekwipunku, netherracka, bo netherracka bardzo szybko się kopie tym kilofem. Jak kopałem tak szybko, Jezu, patrzcie, jakie ścinki. To jak kopałem właśnie tak szybko netherracka, to Minecraft w ogóle nie ogarniał, że ja wykopuję już te bloki. I jak się przesuwałem do przodu, to momentalnie byłem zablokowany, tak? Minecraft nie ogarniał, że ja już wykopałem dawno te bloki i jego tu nie ma. I normalnie miałem lagi na singlu, nie? <laughs> To jest śmieszne. By człowiek pomyślał, że tylko na multiplayerze mogą być lagi. Nie, na singlu też mogą być. Tak, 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 tak.
Tyk, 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 tyk. No. Nie, nie będzie taka mała platforma. Zobaczcie, jak to będzie wyglądało. Całkiem spora ta platforma. Taka nie miała być malutka, ale w końcu wyszło, że jednak będzie troszeczkę większa. No i w sumie całkiem okej. Ja jestem jak najbardziej za. Mówię, tu jeszcze się ogarnie to, żeby to było troszeczkę tutaj wyższe. I tutaj ewentualnie w podziemiach zawsze można coś zrobić, tak? Jakieś pomieszczenie. Poza tym, że będzie portal, zawsze coś tutaj można zrobić. Będzie tutaj trawka, żeby było fajnie, przyjemnie. Ewentualnie jak będzie tu już porośnięte trawą i przeniosę to do góry, to tutaj zrobię sobie coś a la ścieżkę. I myślę, że to też będzie wtedy... Bo to nie przeszkadza chyba jakoś, czekajcie. Nie, to nie przeszkadza, można normalnie do portalu wchodzić. Więc myślę, że wtedy jak najbardziej coś takiego tutaj będzie. Na razie sobie zrobię tak, może ewentualnie, żebym wiedział na przyszłość. O, albo po prostu zostawię coś takiego. Myślę, że będzie jak najbardziej okej. A żeby jednak było coś innego, tu można nawet jakieś, kurde, roślinność wstawić czy coś. Zobaczymy, zobaczymy. Cały czas sobie kminię ogólnie, odkąd sobie wymyśliłem tam w netherze, że zrobię sobie tą taką kopułę czy coś takiego i te korytarze różne. Cały czas kminię, jak to zrobić, ale to musi być coś fajnego. To musi być coś takiego, żeby pomimo tego, że to jest nether, żeby to naprawdę fajnie jakoś wyglądało. Takie zabudowujemy wszyściusieńko dosłownie, nie? W każdym możliwym świecie. A, no jeszcze przecież w Endzie miałem ogarniać sobie jakieś lokum. <gasps> Nie wierzę, nie starczyło mi dirtu. Nie. <laughs> No ale wysepka wygląda naprawdę zacnie, tylko żeby nie spaść, nie? I mówię, i potem tylko można zrobić coś takiego, skoro tu już jest dirt, już zbuduje się go tam na dwie kratki jeszcze szerokości, znaczy wysokości, do tego się dobuduje tutaj normalnie śnieg, co zaraz mogę zresztą od razu zrobić, o coś takiego. O, i tutaj normalnie w dalszym ciągu będzie śnieg, który będzie miał imitować w dalszym ciągu jakby tą chmurę. W ten sposób. Myślę, że można to tak ogarnąć. Tutaj i tak mi zaraz zabraknie surowców, ale jeszcze sobie tak troszeczkę to podbuduję, tak żebyście wiedzieli, o co chodzi, a później ewentualnie będę tutaj latał w tej we w te, bo jak widzicie, że troszeczkę trzeba tego nazbierać, tego dirtu i tego śniegu, żeby to po prostu potem zabudowywać, a jest to po prostu czasochłonne i nie ma sensu wszystkiego cały czas nagrywać. Zresztą już widzieliście moim zdaniem całkiem sporą część tego, co tutaj buduję, dlatego nie powinno być tutaj większego problemu. Jak tu kurde se część zbuduję, nie? Dobra. Chyba starczy. O, no i spoko. No i tutaj jeszcze starczyło i tu będzie jeszcze jeden poziom wtedy, bo dirtu będzie tutaj ze 2-3 poziomy. I tutaj ewentualnie się doda takie Taki małe zaokrąglenie, może coś ala tak właśnie coś takiego, na przykład takie. O, coś takiego i coś takiego. I ewentualnie jeszcze bloczek wyżej. Po prostu normalnie to i tak nie będzie jakoś strasznie widoczne, tak, bo to gdzieś z dołu i tak dalej. Ale ja będę miał świadomość, że to nie jest taka po prostu bryła głupia, tylko jednak są tu jakieś kształty. I powiem wam, że całkiem mimo wszystko spora ta wysepka. Myślałem, że będzie mniejsza. Naprawdę myślałem, że będzie mniejsza. No i w sumie fajnie, że się miło zaskoczyłem moim zdaniem. Dobra. A ja sobie zostawię tutaj ten śnieg. Chociaż to są tylko 3 bloki, to i tak mi to nic nie da. Tu sobie jeszcze to może poszerzę. Nie mogę. Dobra, nieważne. Okej. Tutaj? Tutaj będzie, musi być. Tu jest skrzynia, no nieważne. Tak czy siak myślę, że to będzie na tyle w tym odcineczku. Będzie to taki troszeczkę krótszy odcineczek niż poprzedni. Ale zrobiliśmy moim zdaniem dosyć konkretne rzeczy. Tak więc dziękuję wam wszystkim bardzo, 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 bardzo serdecznie za oglądanie tego odcineczka i wszystkich dzisiejszych odcinków z maratonu, czyli z Master Builders i z Minecrafta. Naprawdę bardzo fajnie się bawiłem. Mam nadzieję, że wy również. Mam nadzieję, że gdzieś tam te lajki i komentarze zostawicie. Jeżeli będziecie chcieli takich maratonów gdzieś więcej, to możecie również gdzieś tam dawać propozycje, może gdzieś tam z jakichś czy minigierek, czy czegoś, może po prostu zrobimy z jakiejś innej minigierki jakiś maraton ewentualnie i wtedy myślę, że będzie coś innego, albo po prostu właśnie maraton z minigierek, różnych minigierek po prostu, że dany jeden dzień będą różne minigierki gdzieś tam pod rząd po prostu, może na takiej zasadzie. Myślę, że to by było też coś ciekawego. I również coś takiego na weekend będzie można zrobić, ale to się zobaczy w przyszłości, mam nadzieję niedalekiej. Tymczasem ja się z wami żegnam, trzymajcie się i do następnego razu. Pa, pa!